Dzień dobry. Tu mnie pani prosiła na TikToku, co bym zrobiła, czy dojdzie między wami do spotkania. Z nowej talii muszę robić, to znaczy robię, więc będę się przyglądała, bo ja się nie uczę na pamięć, tylko to, co mi przychodzi do głowy. I tak ma być, i taki ja mam system. Tak jak z jednej talii myliła mi się e, dziesiątka buław e, z dwójką buław. E, I tak miało być. Po prostu. Bo wychodziło to, co miało wyjść. Teraz tak, to nie są czytania prywatne, nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Czy dojdzie między wami do spotkania w przeciągu miesiąca, zobaczymy. Dobra. Siła. No panią, że tak powiem, ciągnie was do siebie. Misia i panią, Misia, Rysia i Lewka. Lewe, lewek mi tu wychodzi, lew. Ser za pazury, tak musi być, nikt nie jest idealny, odpadły mi, grzebałam w ziemi. Monisia nie ma czasu, żeby mi zrobić, w sobotę dopiero zrobi. I teraz tak, jest karma między wami, przytulaśna, może było, jest magnetyzm, jest chęć bliskości, przytulania. Zobaczymy, co dalej, bo to jest na tak. Aczko, no tu jest, słuchajcie, tu by się pokazywało, że pan się odezwie. Pana do pani bardzo ciągnie. Teraz może, że tak powiem, mechanicznie się zaspokajać, bo to ta karta o tym mówi. To jest goniec, paź mieczy, sierpów, czyli by mi się tutaj pokazywało, że się, znaczy podejmie kontakt. Może być spotkanie, to by mi się pokazywało, że tak. Królu, byku, król pentakli, dwa pentakle. Wiecie co? Powiem wam, że tak. Wychodzi mi, że tak. To znaczy tak, tak, tak i tak. Ale nie, znaczy, ale um, on będzie chwiejny, widzicie? On będzie, tutaj są opcje jakieś i on tu będzie żonglował między dwoma opcjami, będzie kombinował. Gdyby było tak, że to jest jakby, no między, bo tu kochanki wychodzą, czyli, a tu królu, no nie? Czyli no może być cudzy mąż. No to dziewczyny um, będzie kombinował, będzie się gimnastykował, żeby się spotkać. Zaraz sobie dopytam to. Ale um, tu może być tak, że taki, no, takich spektakularnych ruchów to nie wykona. Może się na pisaniu, że tak powiem, skończyć i może być tak, że będzie się trudno z nim umówić. Chęci są, ale gorzej będzie z wykonaniem. O tak bym powiedziała. I teraz tak, dziewczyny. Znajdź swoją wartość. Pamiętaj, że ty nic nie musisz, tylko chcesz. Nie zabiegamy o niego, jeżeli jest taki zapracowany i nie ma dla ciebie czasu, bo tu mi się coś takiego pokazuje.
Nie siedzimy. I nawet jeżeli jest układ między wami jakiś, no nie, no to powinna być ta taka równowaga, wiecie, między braniem, dawaniem. A nie, że on tak z doskoku tutaj coś napisze, a później jest takie nic, bo tu mi się takie coś pokazuje. Bo ja nie czytam kart, że biorę i no tak, będzie spotkanie między wami. Nie. On jest taki zawieszony między tobą a kimś, bo tu są opcje u faceta. On nie umie znaleźć kompromisu, nie umie się skupić tylko na jednej osobie i związek jest niedojrzały. No. I zaraz dopytamy paziczki tego, te dwa pentakle. No wiecie co, powiem wam, że tak, no wychodzi, że tak, ale on jest taki pan i władca, mm, mi się tu pokazuje. I to może być takie chwilowe. I jak, że tak powiem, olewa cię co dwa trzy miesiące, a później do ciebie, bo tu mi się pokazuje król buław, czyli on może być i mężem, i kochankiem, twoim kochankiem, na przykład cudzym mężem. To jest powrót osoby z przeszłości. Tu mogą być zrywy w kontaktach i jeżeli on tak kombinuje i przychodzi do ciebie tylko jakby po tą twoją energię, po tą bliskość, ale chwilowo, to się zastanów, dlatego że słuchajcie, buławowy jest dobry w łóżku, tak. I ty, tobie tym oczy przysłania. Nie widzisz jego prawdziwego oblicza, czyli że tego, że on jest chwiejny, niesłowny na przykład, zakłamany i w sumie to nie chce ci nie wiadomo czego dać od siebie. I dziewczyny, co dla niektórych, jeżeli on jest cudzym mężem, ty jesteś kochanką, jego kochanką, a jest cudzym mężem, to on taki będzie. To on będzie, on tutaj nie będzie wyrywny, on będzie tylko wyrywny w pisaniu, żeby cię urobić. Wróci i tak będzie siedział na tronie. I dziewczyny, też nie ma co jakby zazdrościć tego pana, że jest cudzym mężem, bo oni są przeważnie tacy no, w domu do niczego. To są goście, którzy, no, oni mają taki efekt wow, jak urabiają kobiety, ale w domu bardzo często nie potrafią nic zrobić, ewentualnie kobieto, kobietę ma za służącą. No tak by mi się to pokazało. No widzicie, jakie fajne, przyjemne czytanko. Pozdrawiam.